Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Że tak, ja na podstawie artykułu dziewiętnastego ustęp czwarty i czterdziestego czwartego ustęp czwarty Regulaminu Rady Gminy w Dobrem wnoszę uzupełnienie porządku w obradach o punkt albo cztery a, albo jako pięć i później każdy kolejny o treści wolne wnioski i pytania lub sprawy różne. E, moim uzasadnieniem jest to, że w gminach, które też współpracujemy, na przykład w rajdach rowerowych, w ich zaproszeniach na sesje są te punkty uwzględnione i nie rozumiem podstaw, dlaczego u nas nie ma. Jeżeli są jakieś wątpliwości, proszę o podanie podstawy prawnej. Dziękuję.
Ja już dziękuję. Podobny wniosek.
Panie radny, ale to złamanie praw w regulaminie nie ma wolnych wniosków. Wszystkie wolne wnioski, skargi pis-, piszecie, wszyscy Państwo piszecie na piśmie, składacie tymczasowo na piśmie.
Zapytania, interpelacje jak najbardziej, ale wnioski na przykład, które miałyby na celu dopytanie chociażby odpowiedzi, czy o uzupełnienie jakichś odpowiedzi, czy to od, wójt, od pana wójta, czy od jakichś innych tutaj, czy zapytań takich, może nie, nie akurat tych dotyczących danej, danego tematu, nie mamy takiego, takiej możliwości.
Proszę Panie Marcinie o podanie wyjaśnienie.
To znaczy tak, sytuacja wygląda w ten sposób, że zapytania i interpelacje rzeczywiście są na piśmie, natomiast jeżeli wniosek zostanie przegłosowany, żeby to były jakieś sprawy różne, wolne wnioski, to będzie można to wprowadzić do porządku obrad. Tylko musi być bezwzględna większość za.
Tak, to znaczy
W którym punkcie, panie radny?
albo cztery A, albo, albo piąty i dalej rozszerzenie, czyli wtedy mamy dziewiętnaście. Jeżeli, jeżeli pójdzie na piąte miejsce, to mamy dziewiętnaście.
Ale panie to konkretnie proszę podać.
Proszę podać konkretnie punkt.
No to cztery A.
Pani Wierzba, proszę. Pani Wierzbowska.
Tak, ja chciałam powiedzieć, właśnie dzisiaj wszyscy zauważyliśmy, że jest pan z K R U S-u i w którym momencie zabrałby głos pan?
Zaraz, spokojnie, pani radna, jest porządek obrad.
Ale właśnie nie ma takiego punktu i są to sprawy nie mieszczące się w kategorii spraw porządku obrad, dlatego pytam.
Ogłoszę przerwę za chwilę. Ogłoszę przerwę, żeby pan mógł zabrać głos. Jeśli nie, po, po, rozpatrzy po, po przyjęciu porządku obrad. Ogłoszę przerwę i pan zabierze głos na pół godziny.
Ale w trakcie przerwy.
Tak, w trakcie przerwy.
A, a kto, a kto będzie akurat na sali i to się przerwa?
Czy jest jakiś problem, że przyjechał pan, ale no, Rado, czy jest jakiś problem w ogóle, że pan z Krusu przyjechał chce zabrać przytomnie?
Jak to w trakcie przerwy pan będzie mówił, a my pójdziemy sobie do toalety? Nie ma problemu, nie ma tego w porządku obrad.
Nie, tylko pytamy. Ja pytam.
To mówię, że po zatwierdzeniu porządku obrad ogłaszam przerwę na pół godziny, żeby pan zabrał głos.
Ale nas wtedy może nie być. W czasie przerwy.
To to jest państwa sprawa, czy pan będzie, czy nie będzie. No Jezu, no.
No to chyba jest?
To co, doprowadzić do porządku obrad pana wystąpienie?
Nie. Wolne wnioski i sprawy różne.
Zawsze było w porządku obrad, dlatego pytamy.
Taki, taki, taki wniosek padł. I proszę przegłosować ten wniosek.
Bardzo proszę bardzo.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, ja nie rozumiem, proszę Państwa, tej dygresji. Nasza gmina jest typowo rolniczą gminą. Większość z Państwa to są rolnicy, tak samo i z Państwa radnych. Jeżeli planujemy sesję, nie mamy informacji z KRUS-u, KRUS podstosowuje się pod nasz tak jakby harmonogram, czyli chciałby ten moment wykorzystać na przekazaniu pewnych informacji dotyczących rolnictwa na terenie powiatu mińskiego. Jeżeli Państwo uważacie, że to jest niestosowne, no to po prostu nie będzie tego tematu. Pan Paweł Araszkiewicz sobie odjedzie i nie przekaże tych informacji. Uważam, że my jako gmina rolnicza powinniśmy korzystać z takich informacji, bo zapewniam Państwa, że gdyby pan Paweł zaplanował tutaj spotkanie z mieszkańcami, rolnikami, to nikt nie przyjdzie na to spotkanie. Tak jak ostatnio debata, która się odbyła, też nikogo nie było. Więc przypływu nie możemy się kierować emocjami, naprawdę. Wysłuchajmy to, co ma pan nam do powiedzenia, a jeżeli Rada uważa, że jest to niepotrzebne, to panie przewodniczący, prosta sprawa. Nie ma żadnej informacji y, przedstawionej tutaj przez pana, y, pana Pawła y, Araszkiewicza. Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Punkt jeden, wniosek pana Piątkowskiego. Mój wniosek jest następny, żeby punkt jeden A, punkt jeden A od pana Araszkiewicza zabierać głos do porządku obrad. I był proszę pomówień jakieś tam, czy zrobimy przerwy i inne rzeczy. Pan Araszkiewicz za przerwę. Głosujemy punkt cztery. Panie Piątkowski, do porządku obrad, do porządku obrad?
Tak, ja jeszcze w tej sprawie. Ja chciałbym w końcu też doczekać porządku i, i porządku na sesji. Żeby radni byli traktowani poważnie, a nie jak dzieci. Bo ja cały czas po prostu tego nie widzę.
Panie radny, ale to nie jest
No, e, ale panie przewodniczący, my przed chwilą wysłuchaliśmy opinii pana wójta na nasz temat. Niech pan mi z łaski swojej pozwoli mi odpowiedzieć na tą opinię. Bo jak skoro y, przedstawiciel KRUS-u ma przemawiać na przerwie, to ja się zapytuję, czy może na przerwie też będziemy uchwały uchwalać. No, No, zapraszacie, że tak powiem, człowieka i chcecie, żeby występował na przerwie.
Myśmy nikogo nie zaprosili.
No sorry, sorry.
Panie radny, myśmy nikogo nie zapraszali na sesję. Jakbyśmy zapraszali, to byłby w porządku obrad.
Ale pan wyrazi swój pogląd w głosowaniu, jeżeli dojdzie do tego.
No.
I po co ta dyskusja jakaś taka?
Ja chciałbym jednak być traktowany poważnie.
Co by ja państwa nie chciał tutaj zrobić dobrze, w przypływie dobrej woli, prawda, bo pan Araszkiewicz przyjechał naprawdę z ważnymi informacjami. Jeżeli państwo uważacie, że to jest zbędne, no to po prostu nie ma takich informacji. Czym mamy się w końcu zajmować w tej gminie, prawda? Jeżeli gmina jest typowo rolnicza.
Radny Wielka, proszę.
Ja bym chciał, żeby pan wójt nie inaczej nie interpretował naszych wypowiedzi. Że my mówimy, że pan Araszkiewicz jest tutaj niepotrzebny. My mówimy tylko, że właśnie niepoważnym byłoby potraktowanie pana Araszkiewicza przez pana przewodniczącego, gdyby pozwolił mu mówić w przerwie, kiedy może nie być ludzi na sali. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa to jest taka, że pan Araszkiewicz, moim zdaniem, skromnym, powinien przemawiać tutaj i wygłosić swoją przemowę zaraz w pierwszym punkcie, żeby niepotrzebnie czasu drogocennego nie marnował, bo ma dużo ważniejsze sprawy do załatwienia.
Panie radny, zgłosiłem punkt jeden A.
I dlatego,
Jeden punkt jeden A. No.
a nie w przerwie.
To...
Przejdźmy.
Szanowni Państwo, na tle tego punktu cztery a y, powstało dzisiaj, jak i wcześniej, y, wiele wątpliwości, y, wiele emocji on powoduje i chciałbym powiedzieć kilka słów, być może uda mi się to te wątpliwości rozwiać, chociaż y, nie jest to łatwy punkt. My mówimy tutaj o wolnych wnioskach, interpelacjach i zapytaniach. Tak naprawdę te kwestie nie są w pełni uregulowane w przepisach. Jeżeli chodzi o interpelacje i zapytania, to mamy w artykule dwadzieścia cztery ustawy o samorządzie gminnym zapis, że interpelacja, interpelacja dotyczy spraw o istotnym znaczeniu dla gminy. Interpelacja powinna zawierać krótkie przedstawienie stanu faktycznego będącego jego przedmiotem oraz wynikające z niej pytania. Natomiast e, zapytania składa się w sprawach aktualnych problemów gminy, a także uzyskania informacji o konkretnym stanie faktycznym. E, chciałbym to może troszeczkę e, bardziej uszczegółowić, jakby to miało technicznie wyglądać, żebyśmy rozróżnili tą cienką granicę pomiędzy interpelacją, e, zapytaniem, a wolnym wnioskiem. Jeżeli chodzi o, o wolne wnioski, to można byłoby sięgnąć do paragrafu dwudziestego ósmego naszego regulaminu Rady, który mówi o tym, co powinien zawierać protokół. Mówi tu się w szczególności, czyli mogą być to również inne tematy niż te, to są podstawowe, natomiast te wolne wnioski nie mogą przechodzić za daleko, żeby nie stały się one interpelacją albo zapytaniem. I ja tak dla, mm, dla przykładu zanotowałem sobie, że wolne wnioski to będą na przykład informacje, ogłoszenia, podziękowania, e, drobne pytania nie wymagające zastanowienia się, sprawdzenia, e, sięgnięcia w dokumenty źródłowe. Takie, kiedy możemy e, krótko i na temat odpowiedzieć od razu, na przykład o której godzinie, w jakim miejscu, e, kiedy będzie coś ogłoszone. Takie tematy bardziej organizacyjne. Natomiast jeżeli chodzi o interpelacje, dotyczą one spraw o istotnym znaczeniu gminy. Tak naprawdę w naszych przypadkach te interpelacje często się zdarzały, bo wymaga to przedstawienia stanu faktycznego i na podstawie tego stanu faktycznego zadania konkretnych pytań. To wymaga zazwyczaj sprawdzenia, sięgnięcia gdzieś, a może przygotowania jakichś zestawień projektów uchwał i według ustawy o samorządzie gminnym powinny, powinny być interpelacje składane na piśmie i następnie odpowiedź na nie również będzie udzielona na piśmie.
Po prostu zakazane. Ten punkt jest w, w obradach, w porządku.
No, no sprawy, sprawy różne czy wolne wnioski, nawet dzisiaj go wprowadziliśmy. Jeżeli chodzi o kwestię poprawności, no to je właśnie wyjaśniam.
Dobrze, to ja chciałabym jeszcze, e, chciałabym jeszcze powiedzieć, e, na poprzedniej sesji, to była wrześniowa sesja, e, w naszym porządku obrad był, e, był w punkcie szóstym czy piątym e, punkt zapytania radnych i sołtysów.
Mhm.
Na tamtej akurat sesji wielu radnych i wielu sołtysów miało wiele y, różnych pytań, tak?
Mhm.
E, te pytania zostały y, zgłoszone do pana wójta, pan wójt to zapis- zapisał. Na te pytania uważam, że do dnia dzisiejszego nie dostaliśmy odpowiedzi, bo odpowiedź, jaką ja dostałam, to jest taka odpowiedź.
Mhm. Mhm.
To jest odpowiedź. Nie wiem, Waryński to na... Nie wiem, nie wiem, po prostu jest podpisane wójt Tadeusz Gałązka do pani Doroty Wielechowskiej i tutaj jest to, czy nie wiem, czy tylko ja dostałam takie, taką odpowiedź na pytania z poprzedniej sesji?
To, to jest odpowiedź wyglądająca jak notatka właściwie pani, dlatego
Taką odpowiedź dostaliśmy.
Z firmy Waryńskiej.
Jest to znieważające tak naprawdę.
Nam odpowiada firma Waryński, a nie pan wójt.
Tak, to jest Waryński, to jest... Y... Proszę bardzo, ja mogę to...
No ale to jest pismo urzędowe.
To ma być pismo urzędowe, bez pieczątki, bez niczego, na, na, na karcie firmy Waryńskiej. To jest odpowiedź pana wójta. No nie ma, nie ma, nie ma papieru.
Interpretowanie.
Poważne. Szanowni Państwo, ale według przepisów zadacie pisma do przewodniczącego Rady, a nie do wójta. Pytania na pytania, według przepisów. Naprawdę. To pytanie do przewodniczącego Rady.
Ale jeżeli pytanie jest zadawane do, do wójta gminy Dobre, to nie musi być złożone do przewodniczącego.
Artykuł dwadzieścia cztery mówi wyraźnie, nie przepraszam, no, no właśnie, no.
Mówi do przewodniczącego.
Zastanówmy się lepiej, czemu, czego żądamy i co robimy.
A dlaczego do tej pory były przyjmowane te pytania?
No to
Dlaczego pan przewodniczący wcześniej nie poinformował nas, jak to powinno być prawidłowo?
Bo poszło, ja uważałem, że poszło za daleko, bo jeśli pani się pyta radna o osoby personalne w gminie, to jest nie, nie kompetencja pani radny, pana wójta. Naprawdę, zatrudnienie, przeniesienie stanowisk, to jest kompetencja pana wójta, a nie pani radnej, no naprawdę. No. Nie wchodzimy w kompetencje pana wójta, jako radni, naprawdę.
Ale wójt nam... Ale ja nie zrobiłam niczego wbrew, czego nie mogłabym zrobić, dlatego że jak były, jak wójt podjął decyzję, to nas o tym poinformował.
Ale to wójta decyzja jest. Wójt mówił dlaczego. Mówił wszystko to dlaczego mówił. Kiedyś powróci, sam powiedział, kiedy powróci. To jest kompetencja wójta. Naprawdę. Wchodzimy w kompetencje wójta, my jako radni. No niedługo pan wójt będzie niepotrzebny, będziemy rządzić sami sobie, tak?
Ale to tak jak my radni jesteśmy,
Również pracownikami zwalniali, przyjmowali pracowników.
to my też jesteśmy niepotrzebni.
Tak nie może być, no. Tak nie może być, pani radna, żeby wchodzić w kompetencje wójta, no. Radny Laskowski, proszę.
Panie Przewodniczący, ja powiem szczerze, jak ja dostałem tę odpowiedź, to jedyną informacją, że to było z urzędu gminy, to była tylko i wyłącznie pieczątka na kopercie. I teraz tak, e, odpowiedź była na nadruku firmy, która nie jest naszą własnością. I teraz jest pod e, odpowiedzią był podpisany, nie wiem czy pan wójt. Kto mi to udowodni, czy to był pan wójt podpisany? Czy ja mam sobie grafologa sprowadzać? Jak ja bym pokazał to ludziom bez po prostu pieczątki, bez numeru sprawy, bez pieczątki, no, no bez przesady.
No fajnie, dawaj.
Ja powiem szczerze jeszcze raz, ja tego nawet nie czytałem, bo po prostu, bo, yy, bo w ten sposób się radnemu nie odpowiada. No sorry, to jest jeszcze raz, a, a poza tym to jest niepoważne i to, to nie jest dla mnie dowód, że to dla mnie wójt odpowiedział. To nie jest dowód. Jedyną, powtórzę jeszcze raz, jedyną informacją, że to była odpowiedź z gminy, to była pieczątka na kopercie. Tylko ja mogłem tą pieczątkę na kopercie zgubić. I teraz kto mi udowodni, że to jest tak naprawdę pan wójt pod, pod, podpisany? Niech mi ktoś na to odpowie.
Grafolog.
E, no tak, to ja mam jeszcze grafologa sobie organizować?
No, no przepraszam.
Panie radny, robi pan dramat.
Nie, nie robię dramatu.
Dramat pan robi z sytuacji, gdzie oficjalnie powinno do mnie wpłynąć pismo, ja bym wtedy panu odpowiedział.
To pan robi dramat.
Takich pism nie było. Moja grzeczność mi nakazała, żeby państwu odpisać, odpowiedzieć. To, że napisałem na takim druku <clears throat> firmowym, <clears throat> uważam, że <clears throat> państwu nie, państwa nie obraziłem w ten sposób, a wy państwo robicie wielki dramat z tego. No sorry, przepraszam.
To pan, pan jest pokazuje?
Mówię, wielka uprzejmość była z mojej strony, żeby państwu odpowiedzieć, chociaż takiego pisma od państwa zapytania nie otrzymałem. A ja państwu odpowiedziałem. Będę pisał teraz na normalnej kartce papieru, nie na papierze jakimś firmowym, prawda? Uważam, że chyba jeżeli obraziłem państwa, no to przepraszam, stać mi jeszcze na to. A państwo robią z tego wielki dramat. Jakby coś tu się wydarzyło, bomba by spadła, nie wiem, rozwaliło pół dobrego. No nie wiem, proszę państwa, bo jak się chce kogoś trzepnąć, to się trzepnie o wszystko.
Radna Wróbel, proszę.
Proszę Państwa, tak przysłuchując się na YouTube można obejrzeć sobie obrady sesji. Jeżeli w, w ościennych gminach są te punkty, w niektórych pan jest też radcą prawnym i nikt nie robi z tego tytułu problemu, dlaczego u nas ma być ten problem i ten konflikt?
A ja nie wiem, nie wiem dlaczego u nas jest z tego powodu problem.
Czego? No czego? Ograniczana jest swoboda wypowiedzi radnego. No, no powinniśmy to uregulować jakoś. Pan jest w Stanisławowie bodajże radcą prawnym, nie ma problemu. Kolega ściągnął, jest ten punkt. W Jakubowie jest ten punkt. Gdzieś tam jeszcze w innych powiatach są te punkty. To dlaczego akurat z uporem maniaka my się upieramy i niepotrzebną dyskusję robimy?
Ale ja nie powiedziałem, że nie może być wolnych wniosków spraw różnych.
A kto, no dobrze, jeśli pan mówi, że jeśli te wypowiedzi będą takie czy inne, więc kto będzie recenzował te, te zapytania radnych, czy to była za długa, za długie zapytanie? Kto będzie to kwalifikował, jak pan powiedział, żeby, że, że to będzie, no taka, tak.
Czy to interpelacja, czy zapytanie?
Może, może wspólnie to róbmy.
No, no to, no, no więc kto? No, wyznaczona będzie osoba, że będzie, aha, Wichrowski czy, czy Wielechowska za długo, czy nieodpowiednie pytanie wydała, ja nie będę odpowiadał.
Cenzor.
Więc kto to będzie kwalifikował?
Myślę, że możemy to robić wspólnie. Nie ma...
No to dlaczego robić problem? No? O zwykły zapis na stałe w punkcie porządku obrad.
Ja nie robię problemu.
Naprawdę nie róbmy z siebie pośmiewiska, bo zobaczcie, ile jest odsłonięć na YouTube naszych obrad sesji.
Tym bardziej, że do tej pory to było wszystko w porządku.
I w innych my nie żyjemy, że mamy klatki tak, tylko mamy kontakt z innymi gminami, z innymi wójtami. Nie ma problemu, więc tak.
Ja chciałam zakończyć ten temat i uważam, co nie jest zabronione, to jest dozwolone. Jeżeli nie jest nam zabronione, więc nie widzę potrzeby, dlaczego na dzisiejszej sesji nie ma tych dwóch e, e, zapisów, o które nam cały czas chodzi. Nie przypominam sobie, żeby było głosowanie Rady, że chcemy wykluczyć z, z porządku obrad. Jeżeli nie było takiego, takiej decyzji Rady, ja bardzo proszę od następnej sesji o przywrócenie tych dwóch punktów do porządku obrad. Sprawa numer dwa. Tutaj była poruszona kwestia odpowiedzi pana wójta na zapytanie radnych. Nie podoba mi się bardzo, jeżeli jak urząd, poważny urząd, jakim jest gmina, może y, dać odpowiedź na papierze czyimś, czy, czyjąś wizytówką. Czy gmina Dobre reprezentuje firmę Waryńskiego? Czy ktoś z pracowników Dobrego jest na usługach Waryńskiego? Nie wiem, jak, jak można to e, zinterpretować. Jeżeli udzielamy, nieważne czy to jest radny, czy to jest sołtys, czy inny mieszkaniec, to bardzo proszę z szacunkiem podchodzić do nas wszystkich i wszystkie odpowiedzi na, urzęd, na papierze urzędowym. Niech to będzie zwykły, zwykła kartka białego papieru, ale nie z logo czyjejś firmy obcej i z podpisem, z pieczątką. Dziękuję bardzo.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.